Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło dzisiaj gościć w murach Starostwa Powiatowego w Sochaczewie osoby, które za chwilę będą podpisywały umowę na wykonanie projektu pod tytułem takim roboczym Bezpieczne przejścia dla pieszych, ale tym niemniej jest mi szczególnie miło, że wśród nas jest pan minister Maciej Małecki, który to przyczynił się w olbrzymim stopniu do pozyskania środków finansowych na tą inwestycję. Środki finansowe to jest, proszę Państwa, 80% wartości zadania. Oprócz Rybna, ulicy Trojanowskiej, którą też dzisiaj podpiszemy, jeszcze mamy dwie umowy do podpisania. To jest na terenie gminy Iłów i konkretnie w Brzozowie i na terenie gminy Sochaczew. Tam zamiast przejścia robimy dużą inwestycję, która będzie miała formę ronda. To jest gmina Sochaczew. Dzisiaj podpiszemy te dwie pierwsze umowy.
Kolejny dobry dzień dla mieszkańców powiatu sochaczewskiego, w tym przypadku szczególnie dla mieszkańców gminy Rybno. Inwestycja poprawiająca bezpieczeństwo na drodze. Bezpieczne przejścia dla pieszych w sposób nowoczesny, taki komfortowy dla pieszych, oznaczony, ale też dla kierowców. Bardzo cieszę się, że w tym rządowym programie poprawy bezpieczeństwa na drogach znajdują się pieniądze na poprawę bezpieczeństwa dla mieszkańców powiatu sochaczewskiego. Te pieniądze kolejny raz szerokim strumieniem popłynęły na ziemię sochaczewską z rządowych dotacji. W tym przypadku mówimy o kwocie 800 tysięcy złotych, która stanowi lwią część inwestycji w gminie Rybno. Trzymam kciuki za sprawne przeprowadzenie tej inwestycji i tego, żeby w tym miejscu, ale i w całym powiecie sochaczewskim bardzo wzrosło bezpieczeństwo pieszych, bezpieczeństwo kierowców, bo o to chodzi i mam wielką satysfakcję, że krok po kroku poprawiamy bezpieczeństwo na drogach, za co za współpracę tutaj dziękuję bardzo pani staroście Jolancie Gonta, wicestaroście Tadeuszowi Głuchowskiemu, pani radnej, członkowi zarządu powiatu Annie Pawłowskiej, wójtowi gminy Rybno panu Damianowi Jaworskiemu i wszystkim, z którymi przychodzi mi współpracować, bo ta współpraca ma jeden wspólny cel. Chodzi o dobro naszych mieszkańców, chodzi o bezpieczeństwo naszych mieszkańców i wsparcie rządu dla komfortowych, nowoczesnych, bezpiecznych przejść dla pieszych ma na celu poprawę ochrony pieszych i komfort jazdy kierowców. Dziękuję bardzo.
Wykonawcą robót, który został wyłoniony w trybie przetargu nieograniczonego, będzie firma Rydmar z Juliopola. Zakres robót to, tak jak pan minister powiedział, wykonanie bezpiecznych przejść dla pieszych wraz z przebudową drogi.
Przejścia będą odpowiednio oznakowane znakami D6, odpowiednio doświetlone. Będą wybudowane i przebudowane odcinki chodników w celu zabezpieczenia przejść, bezpiecznych przejść, dojść do przejść dla pieszych, dla mieszkańców. Jest to bardzo niebezpieczne skrzyżowanie i dlatego zostało ono między innymi wybrane spośród innych skrzyżowań na terenie powiatu sochaczewskiego, ze względu na to, że naprawdę próbowaliśmy tam poprawić bezpieczeństwo w ramach układu komunikacyjnego taki, jaki jest, ale no, niestety bez projektu się to nie udało. Dzięki wsparciu rządowemu uda się poprawić bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że tutaj mieszkańcy będą z tego zadowoleni. Będą urządzenia bezpieczeństwa ruchu, bariery zabezpieczające ruch pieszych, najezdniowe punktowe elementy odblaskowe, progi zwalniające, latarnie doświetlające rejon przejścia dla pieszych. Będą wygrodzone zieleńce, posadzimy nowe krzewy i wykona roboty wykończeniowe poprzez humusowanie i obsianie terenu trawą.
Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu, pani staroście Jolancie Gonta, pani radnej powiatu sochaczewskiego Bożenie Samson, członkom zarządu za pozyskanie tych środków finansowych na realizację bardzo ważnego zadania dla naszej gminy, na poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego na 5 przejściach dla pieszych. Bardzo się cieszę, że to zadanie w 2022 roku zostanie zrealizowane. Dziękuję tutaj bardzo za tą współpracę, za to, że tutaj pan minister Maciej Małecki zawsze dbał o naszą gminę, pozyskuje środki finansowe na realizację wielu różnych inwestycji drogowych. Dzięki tutaj bardzo dobrej współpracy udało nam się w przeciągu tych 3 lat przebudować około 10 km dróg. Dziękuję tutaj za pozyskiwanie środków na inne inwestycje, czy to budowę nowoczesnego przedszkola, czy ośrodka zdrowia, Centrum Medyczno-Rehabilitacyjnego. No i tutaj dziękuję właśnie w imieniu swoim, Rady Gminy Rybno i wszystkich mieszkańców.